Witamy, witamy. Dzisiaj zawieszenie gwintowane od firmy S T, produkowane przez K W. Jest to model S T X A, czyli z regulacją twardości, czyli odbicia, do Hondy Civic i C R X, e, modeli E J, E G i E H. E, przedni amortyzator wsuwany w zwrotnicę. Mamy oczywiście nakrętki jak w K W, tylko w kolorze czarnym. I od góry w każdym z tłoczysk mamy pokrętełko malutkim imbusikiem, gdzie wkładamy albo imbus, albo ten kluczyk i regulujemy siłę odbicia. Na tyle charakterystyczne kolumny, e, dla Hondy z tamtych lat z widełkami. I tak właśnie prezentuje się cały zestaw do Civica i C R X-a. Zapraszamy po gwinty S T i nie tylko. Cześć.